Witajcie moi kochani. Dzisiaj e, przesłania, czy to wideo to są przesłania dla wspierających, czyli dla wszystkich osób, które w ostatnim tygodniu e, dały mi w podziękowaniu za moją pracę na tak zwaną kawkę. Ja sobie spisałam <laughs> wszystkie niki czy imiona, <coughs> łącznie z dniem dzisiejszym do tej pory. No i dzisiaj dla Was, kochani, zrobię właśnie takie przesłanie. Więc ja nie sądzę, żeby ktoś, kto y, wszystkich innych nie będzie to pewnie interesowało, ale spróbuję dla każdego właśnie, który y, jakąś małą sumką współ, wzmógł, y, ple, wspomógł ten kanał, aby on funkcjonował. No bo niestety muszę powiedzieć, że hmm, kanał się kiepsko na ten moment rozwija, dlatego że jest mało interakcji i tym bardziej dziękuję wszystkim, którzy nadrabiają to właśnie swoimi ciężko zarobionymi denarkami. A teraz ruszamy, kochani. Ja będę szła według mojej listy i spróbuję dla każdego króciutkie przesłanie wyciągnąć. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Oczywiście jeszcze mamy wspierających na kanale Wikłowskim, ale dla nich są osobne podziękowania. Teraz dla wszystkich tych, którzy użyli button Super Thanks i ruszamy. Dla Blanki. Przekaz dla Blanki. A dla Blanki mamy balans. Szóstka denarów, coś się wyrówna, kochana, w Twoim życiu. Nastąpi równowaga. E, praktycznie co zasiałaś, to zbierzesz i jestem przekonana, że to jest pozytywne. Teraz dla Agnieszki M. Agnieszka M. Kochana, Ty potrzebujesz odpoczynku, potrzebujesz czasu dla siebie, potrzebujesz regeneracji, wycofania się. Pozwól sobie na odpoczynek. Beata K. Beata K. A dla Beatki mamy pokój. Już czas ruszyć na spokojne wody. Może czas wybrać się w jakąś podróż. Trzeba ruszyć do przodu, może zmienić kierunek, może wybrać się na inny ląd. Już jest czas na zmianę otoczenia.
J U siedem. O, dla Ciebie, kochana, mamy trzy karty. O, powiem Ci tak, tutaj ktoś próbował, kochana, coś tam nabroić w Twojej energii czarną magią. Może ktoś też, jeżeli nie mówimy o czarnej magii, oczywiście bez paniki, kochanie, to całkiem możliwe, że ktoś mógł wykorzystać swoją władzę nad Tobą. Mamy diabła, który mówi o, o kimś, kto chciał przejąć kontrolę nad Tobą, ale uwaga, mamy uniwersum. Jesteś bardzo mocno chroniona i tak naprawdę do tych osób, które chciały Cię skrzywdzić, wróci karma. Okay. Teraz patrzymy dalej. Aleksandra S. Aleksandra S. Aleksandra. Uuu, dobra, to weźmiemy tą, która wypadła. Wygląda na to, kochanie, że jesteś osobą bardzo perfekcyjną. E, <clears throat> mamy ósemkę denarów, czyli pracujesz rzeczywiście nad sobą, pięknie się rozwijasz. E, to zdecydowanie mówi o Twojej pracy. Jeśli coś robisz, to robisz to perfekcyjnie i z miłością. Grażyna M. A dla Grażynki mamy kartę oddania się. Wygląda na to, kochana, że puściłaś wszystko, co Ci nie służy. Że przestałaś już o coś walczyć. Że nastąpiło u Ciebie wielkie przebudzenie. A tym samym otwierają się nowe perspektywy i Ty pozostajesz w zaufaniu, że wszystko idzie tak, jak ma być. I dla Kamila. A dla Kamila mamy self-made. Super! Wygląda na to, kochany, że jesteś, to jest dziewiątka kielichów, jesteś niezależny, jesteś um, w swojej wolności, w swoim pięknu. Przepraszam, dziewiątka denarów. Tutaj jest wolność finansowa yy, i na Ciebie czeka również finansowy sukces. Nie wiem, co robisz, ale właśnie twoje, twoja charyzma, yy, twoja, twoja niezależność również doprowadzi Cię do yy, może niewielkiego bogactwa, ale kto wie, ale na pewno do sukcesu, jeśli chodzi o finanse. Monia U.
Dla Moni U. <clears throat> Mamy trzy karty. Monia bardzo często w, właśnie wspomaga ten... Wiecie co, mamy te same trzy karty. Nie, to się nie liczy. Ja wezmę inną kartę. Wezmę inną talię tu. I dla Moni U. Och, pięknie, kochana. Otworzyłaś się na miłość i w Twoim życiu działa prawdziwa miłość. Ty jesteś otwarta na całe piękno tego świata i tutaj ktoś śpiewa dla Ciebie wieczorną pieśń miłości. Jolanta S. Dla Jolanty S. mamy, no, powiem Ci tak, kochana, wybudowałaś praktycznie mur za murem, bo mamy i płot różany, i mur, i do tego jeszcze mamy <clears throat> miotłę. Powiem Ci tak, no gdzieś tam się ukrywasz. Jolu, wycofałaś się z świata, wybudowałaś mur, a uniwersum mówi, teraz to już czas, aby wszystko wyczyścić. Weź tą miotłę, bo te, ten płot i ten mur, one już praktycznie chcą być zburzone, więc jak dobrze czepniesz tą miotłą, to to wszystko zburzysz. Ty nie musisz się ukrywać, kochana. Wyzamiataj w swojej energii, zrób porządek i zacznij żyć, kochanie. Nie chowaj się za murem. Moni J. Dla Moni J mamy przesłanie. Uuu. Moni, tutaj już latem jakiś mężczyzna, może już teraz zacznie Cię zdobywać. To będą piękne, romantyczne momenty. Madzia to ja. Madzia to ja. A dla Madzi mamy, kochana moja, hmm, może być tak, że Ty będziesz musiała posprzątać jakieś sprawy ze swoją bratnią duszą. Jeśli nie, to przy, to, przy Twoim domu jest mężczyzna, um, z którym musisz wyjaśnić sobie jakieś sprawy. Tutaj czas oczyścić y, energię. Weźmiemy inną talię. Katarzyna S. Dla Kasi S. Mamy żmiję, mamy psa i mamy Kochana moja, dla Ciebie jest ciekawa karta, bo, bo możesz rzeczywiście być ochroniona y, przez przyjaciela od wpływów jakiejś toksyki. Mamy żmiję, więc tutaj już czas puścić y, jakieś osoby, które są toksyczne. Tu już czas y, pożegnać się właśnie z jakimiś negatywnymi energiami, to co jest toksyczne, pokręcone. Może rzeczywiście y, czas pożegnać się z jakąś pseudo-przyjaciółką. Tutaj dostaniesz wsparcie od dobrego przyjaciela i szczerze mówiąc, to będzie dla Ciebie największy prezent, słyszę, w tym roku. Agata T. A dla Agatki mamy U. Wygląda na to, kochana, że dużo lęków, coś Cię gryzie, coś Ci nie daje spokoju i uniwersum mówi, już czas te ciężkie myśli zamienić na coś pozytywnego. Pamiętaj, co myślisz, tym jesteś. Więc odstaw te wszystkie swoje zgryzoty, lęki i zamień to wszystko na coś pozytywnego. Halina M. A dla Halinki mamy jakąś blokadę. Coś Cię blokuje, coś Ci nie przeszkadza pójść do przodu. Już miałaś dosyć czasu, aby to pokonać, Halinko. Teraz warto się przyjrzeć tym blokadom, popracować nad tym, puścić to wolno i wejść w tak stabilną energię, jak właśnie ta góra. Barbara K. Dla Barbary. Barbara K. Wygląda, kochana, na to, że jesteś pod bar- czy stoisz przed bardzo ważnym wyborem, w prawo czy w lewo. I powiem Ci, że cokolwiek nie wybierzesz, bardzo dużo o tym myślisz, um, praktycznie łamiesz sobie głowę, ale pamiętaj, że cokolwiek nie wybierzesz, to i tak będzie dla Ciebie najlepsze. Kieruj się intuicją, Basiu. I teraz jedziemy dla niej dalej. Pergamania. Przekaz dla Pergamanii. Kochana, na Twojej drodze stanie mądra osoba, która wskaże Ci odpowiednią drogę, która będzie służyć Ci dobrą radą. Staraj się też sama podejmować mądre decyzje. E K.
Kochana, w Twoim życiu następuje nowy cykl karmiczny. Tutaj masz jakieś plany odnośnie może Twojego życia duchowego i tutaj ten nowy cykl karmiczny spowoduje to, że spełnią się wszystkie Twoje marzenia, czy może jedno marzenie i dostaniesz jasność w tej sytuacji. I teraz ruszamy dalej. Ala siedemdziesiąt, a dla Ali mamy załamanie odnośnie jakiejś kobiety. Tutaj rzeczywiście może coś się wydarzyć odnośnie kobiety, to może być matka, to może być e, przyjaciółka, ktokolwiek, kto spowoduje u Ciebie ból głowy. Iza S. A dla Izy mamy podróż, może ktoś Cię odwiedzi, Izunia, i to już stoi praktycznie w progach jakiś mężczyzna, który o Tobie bardzo dużo myśli. Tu jest ogromna tęsknota i chęć spotkania. Na pewno czeka na Ciebie spotkanie z tym panem. Barbara S. Dla Barbary S. mamy Basieńko, wygląda na to, że oczekujesz czegoś, co miałoby Ci przynieść zadowolenie, które mia- coś, co miałoby Ci przynieść uznanie i to ma coś wspólnego z jakąś osobą. Czekasz na jakiegoś pana, z którym to chciałabyś odnieść sukces. W jakiej dziedzinie? Nie wiem. <laughs> Aneta K. Dla Anetki mamy... O, a Anetka ma nadzieję, że jej tęsknoty się spełnią. Tutaj jest ogromna tęsknota, ogromne nadzieje. To może mieć też coś wspólnego z finansami. Jeśli ta kart, te karty się pokazują, to wiesz, co Ci powiem? Czuję tutaj energię. To wszystko już jest obok Ciebie, ale Ty patrzysz w całkiem innym kierunku. Ania G.
Aniu, Ty dostaniesz jakieś przesłanie, może być jakaś wiadomość bardzo ważna, pozytywna, ale też możesz dostać posłanie, przesłanie od uniwersum. Zwracaj uwagi na, uwagę na znaki. Majka zero trzynaście. Jeszcze raz. Albo weźmiemy inne, inną talię. Majka zero trzynaście. I dla Majki mamy... O! Kochana, wygląda na to, że masz duże marzenia, że dużo planujesz. E, może to coś ma wspólnego również z internetem. Kochana, słuchaj swojej intuicji i idź za swoją intuicją, realizuj swoje marzenia i plany, bo Twoja praca, Twoja lojalność będzie wynagrodzona. I po raz kolejny J U siedem. O, kochanie moje, mamy mm, Króla Mieczy. Tutaj ktoś odstawi swój umysł. Tutaj ktoś może wrócić. Jeśli nie, to na Twoim horyzoncie, jeśli to nie jest Twój ex, ktoś spod znaku powietrza, to na Twoim horyzoncie pokaże się ten Król Mieczy stęskniony miłością, bo tutaj w tej talii Król Mieczy ma miecz skierowany w dół, czyli w tej chwili e, mówi jego, czy rządzi jego serce. To jest człowiek analityczny, często zimny, e, bardzo inteligentny, człowiek z autorytetem, prawdomówny, e, logiczny, zdyscyplinowany. I dla Ewelinki czterdzieści, a dla Ewelinki mamy energię. Dostaniesz jakieś impulsy z zewnątrz i tu chodzi o przygodę, o pasję, o zabawę, o lekkość, o ambicje. Tutaj będą jakieś nowości, które na nowo mogą rozpalić Twój ogień. I na tym kończymy, kochani. Tak jak mówię, nie, nie jestem w stanie, aby to robić na bieżąco, więc tak jak dzisiaj postaram się wszystkim osobom hojnym właśnie zrobić takie wideo raz w tygodniu, gdzie wymienię Wasze <laughs> imiona i gdzie będą przesłania dla Was. Dziękuję Wam z całego serca i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.